Mam takie wrażenie, że od momentu pandemii komunikacja wewnętrzna zupełnie zmieniła swoją rolę. Wcześniej była ona dość mocno marginalizowana. Powszechnie się uważało, że za komunikację wewnętrzną może odpowiadać dosłownie każdy. Niezależnie od tego, czy pracuje w sprzedaży, w finansach, w HR-ach, absolutnie każdy może odpowiadać za komunikację wewnętrzną. W pandemii, kiedy zaczęliśmy pracować w dużej mierze w domach, w sposób zdalny, okazało się, że rola komunikacji wewnętrznej, czyli te angażowanie, czyli te budowanie poczucia przynależności, bardzo zmienia swój wymiar i staje się to olbrzymim wyzwaniem, no bo jak w tym świecie online, jak w tym świecie, gdzie nie widzimy się na co dzień w biurze, w dalszym ciągu budować te poczucie przynależności, w dalszym ciągu budować zaangażowanie pracowników, powodować to, że oni czują się członkiem organizacji nie tylko przez to, że wykonują konkretne zadania swojego przełożonego, ale przez to, że ta organizacja też się o niego po prostu troszczy.